A jakby tu postawić jakieś rzeźby, na których można usiąść? Projekt Zielona Przestrzeń dla Sztuki polega na ożywieniu i urozmaiceniu terenu przed Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia poprzez wkomponowanie obiektów rzeźbiarskich w zielone otoczenie. Miejsce idealne. Trochę tylko posprzątać, odkurzyć i będzie wspaniale. Najlepiej to byłoby to wygumkować. O i to. I to, i to. Dzięki temu radomianie zyskają nową, estetyczną przestrzeń, która będzie łączyła funkcje rekreacyjne, użytkowe, kulturalne i edukacyjne. Mowa tu o rzeźbach, które nie tylko przyciągają wzrok i ułatwiają orientację w terenie, ale jednocześnie w naturalny sposób wymuszają zmianę naszego funkcjonowania przestrzeni publicznej. Mam pomysł. Zrobię na próbę malutki projekcik i sprawdzę, jak on będzie wyglądać. A takie na próbę czy coś? Cel projektu jest prosty. Chodzi o większą obecność intrygujących dzieł sztuki na naszych ulicach.